W marcu Małe Kino działające przy Teatrze Miejskim w Lesznie zaprasza na cztery filmy, w tym produkcje nominowane do Oscara. Marzec rozpocznie komedia obyczajowa Święto Ognia w reżyserii Kingi Dębskiej, opowieść o uwięzieniu we własnym ciele. Seanse czwartego i siódmego marca. jedenastego i czternastego marca La Chimera, opowieść o mężczyźnie, który towarzysząc grupie rabującej groby szuka drogi do zaświatów. osiemnastego i dwudziestego pierwszego marca Anatomia upadku, w której będziemy usiłowali się dowiedzieć, czy mężczyzna, który spada z wysokości i ginie, został zamordowany przez swoją żonę. dwudziestego piątego i dwudziestego ósmego marca Strefa Interesów, opowiadająca o komendancie obozu koncentracyjnego i jego żonie, którzy próbują ułożyć sobie rodzinne życie w domu z ogrodem, znajdującym się tuż obok obozu. Bilety do nabycia w kasie teatru i na teatr miejski leszno kropka p l w zakładce kino. Cena biletów wynosi dziewiętnaście złotych. Wszystkie seanse odbywają się o godzinie dziewiętnastej.